Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit, poradniki i zarabianie. Dzisiaj pokażę Wam, jak założyć grupę na Telegramie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, napiszcie komentarz. Zbieramy 100 tysięcy subskrypcji i zaczynajmy. Tak więc pierwsze, co musimy zrobić, to wchodzimy sobie w trzy paski po lewej stronie, na górze. I teraz klikamy nowa grupa i wpisujemy nazwę grupy taką, jaką potrzebujemy. Na przykład testowa. I zdjęcie, jeżeli potrzebujemy, też wrzucamy. Świetnie, ok. Następne. Możemy dodać kogoś. Tworzyć. Dobra. Będzie. I to jest właśnie tyle w tym temacie. Grupa może być maksymalnie 200 tysięcy członków. Persistent chat history, nie wiem. Historia czatu. Admini z różnymi prawami. Ok. I tak to wygląda. I teraz co jeszcze? Tutaj mamy coś takiego jak zarządzanie grupą i zezwolenia. Możemy jeszcze zrobić. Możemy ustawić sobie grupę, czy ma być prywatna, czy publiczna. Każdy może dodać do grupy, a prywatna, że tylko za pomocą linku, który się udostępni tutaj. To. Opis tutaj jest opcjonalny, jakiś opis tej grupy. Co i jak. Tutaj historia, że jak wejdzie jakiś nowy członek, to czy wyświetli mu się stara historia do tyłu, to co pisaliśmy. Czy będzie szło tylko do przodu. I teraz mamy także zezwolenia. I to może być tak. Co mogą członkowie robić na tej grupie? Wysyłać wiadomości, wysyłać media, wysyłać jakieś gify, zdjęcia, linki, polls, nie wiem, dodawać członków, przypinać wiadomości, były na górze i zmieniać info o grupie. To możemy włączać i włączać. To może slow mode, zwolniony tryb, że po jakim czasie może być jakaś wiadomość, czyli nie może być spamu, ale co jakiś czas można napisać wiadomość. To jest tak spowolnienie. Acceptance, nie wiem, jakieś, nie wiem, chyba, nie wiem co to. Wyjątki jakieś chyba. Dodajesz członków.
Tak, i tak to wygląda. Ok. Tak więc to wszystko w tej grupie. Tutaj możemy, o, jeszcze właśnie dodać administratorów. Jak chcemy, dodaj administratora. Tutaj mamy członków i możemy ich usuwać. To tyle. Myślę, że wszystko wyjaśniłem Wam to, co potrzebne. Powiadomienia wyłączone lub włączone. To wszystko. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, napiszcie komentarz. I do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie, trzymajcie się. Cześć, pa.